Czas? Okej, jestem. Dobra, siemano, witam wszystkich z...
Witam!
Janek, poczekaj. Z Octopus Cup, zawodów w Łodzi, tak, tutaj w sercu łódzkiej ośmiornicy, to nie jest przypadek, że Octopus, była taka sprawa, faceci z karetki pogotowia wywożą prosto do zakładów pogrzebowych zawodników z kontuzjami. Słuchajcie, ja odradzam, tu się ludzie boją w ogóle, ja chodzę z kolanem skręconym na bok, bo się boję.
Na matę numer 3 zapraszam Jana Hengla, Gracie Barra Draculino Czech Republic.
Okej, dosyć kłopot. Organizator, nasz drogi, mój drogi przyjaciel Janek. Janek reprezentuje klub Copacabana Łódź Kuźnia Team.
Jan Hengl, mata numer 3.
Bada bum. Bzz. Nie powiem prawa ręka Piotra Kaprala, bo wiem, o czym myślicie, jiu-jitsu brazylijskie.
Janek M. Proszony do głównego stolika. Janek M.
Janeczku, zapraszam.
Jak Państwo słyszycie, jestem właśnie proszony do głównego stolika, dlatego szybciutko. Zapraszamy na Mistrzostwa Polski w Poznaniu w listopadzie. Listopada dokładnie którego?
Nie pamiętam, 14, 15, 14, 15.
Sprawdzicie w internecie. Także zapraszamy, tu jest przetarcie, tam będą Mistrzostwa Polski, zapraszamy wszystkich.
Na matę numer 3 zapraszam Damian Dałek, Berserkers Team Łódź.
Mamy to. Jedziemy, następna bardzo miła osoba, utytułowana, bo już po finale.
Sebastian Maciejewski proszony do buforowania na bufor.
Już po finale Octopus Cup w Łodzi.
Janek jesteś, dobrze.
Gniewko. Gniewka nie trzeba przedstawiać. Jak jesteście w kategorii purpurowych pasów, to na pewno wasza zbroja w rejonach krocza jest zardzewiała, jak widzicie go w drabinkach, ok? Więc...
Zapraszam na Mistrzostwa Polski 14 i 15 listopada. Wpadnę tam z ekipą Pitbulli z Invictusa. Naprawdę kozacka impreza, jak co roku.
A brat będzie?
Brat, możliwe, że będzie.
Adrian, a widzisz, Adrian Żurowski, Gameness Team Zenit.
Zapraszamy do dekoracji brązowe, czarne pasy, minus 76 kg.
Znacie Zenitów, to nie są żarty. Gameness Team to jest z Poznania?
Wojtek Biernacki, Marcin Polczyk,
O!
Nie do końca urodziwi, ale
Kuba Witkowski, Krzysztof Suchorabski.
Tak, więc w Poznaniu, w stolicy Wielkopolski, będzie tam Adrian i jego koledzy z Gamenessa.
Czarne pasy, minus 76 kg.
Także szykujcie się, dzieci, bo oni też chcą wam zabrać mistrza Polski i w ogóle wszystko chcą wam zabrać,
Zapraszam do dekoracji.
no oczywiście, no i 14-15 listopada, świetna hala Morasko, genialna impreza, co tu więcej dodam?
tak?
Na matę numer 3 szykują się.
Dziękuję. Już tutaj macie Gonzo, to ja, Robert Henek, nie pomyliłem się ani grama.
To ja?
Akademia Gorilla, kolejny goryl. Czy Robert będziesz na Mistrzostwach Polski?
Zdecydowanie.
Będziesz.
Tak.
I masz zamiar tam wygrać.
Andrzej Szczerbaczuk, Martial Arts Academy by
Taki jest plan.
I zabrać wszystko.
Aleksander Baranowicz, proszony
Wszystko, co wiedzie,
Trzeba zabrać.
do przyjęcia
tak.
Tak.
na matę pierwszą.
Nawet jeśli przegram, to ukraść.
To i tak zabierze wszystko.
<laughs>
To żebyś mógł też tych wszystkich miłych jiu-jiteros zaprosić na te zawody.
Jeśli mogę, to zapraszam wszystkich na Mistrzostwa Polski 14 listopada do Poznania.
Poznania.
Ja też tam będę.
14-15. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Patryk!
Dobra. Siemanko. Oglądacie tutaj teraz mojego pogromcę, gościa, który rozwalił mi kolano i zapewnił mi rehabilitację przez najbliższy czas, aż do Mistrzostw Polski będę kulał. Tak. Poznajcie typa. To jest on. To jest on. Przedstaw się.
Wojtek Biernacki, brązowy pas Gracie Barra Poznań, witam.
Wojtek Biernacki. I teraz Wojtek Biernacki, proszę wszystkich was, zaprosi na Mistrzostwa Polski, gdzie wam też wytniemy to, ujebie wam też kolano.
Nie utniemy.
Dajcie pikę. Dobra.
Nie utniemy, nie ujebie. Miesiąc przed grudniem w Poznaniu, ja tam będę, Gonzo tam będzie, zapraszamy.
Dziękuję. Again. Tak, król parkietu, mistrz tutaj MC Gonzo. Witam was serdecznie znowu. Teraz, proszę państwa, Malewicz Bros, przedstawiciele Copacabany Lublin, przyszłość polskiego jiu-jitsu, teraźniejszość polskiego jiu-jitsu. Ten pas, tak, nie był dany za darmo.
Siemanko.
Jego trzeba było kupić i nie kosztował mało.
Dokładnie.
Tak? Pamiętajcie o tym. A teraz bracia Malewicz, proszę bardzo, oddaję wam widok i głos. Śmiało.
Siemanko wszystkim, 14-15 listopad, Mistrzostwa Polski w Poznaniu. My na pewno tam będziemy, także zapraszamy wszystkich na...
Daj bratu coś powiedzieć, bo
No. Dobra. Zapraszam wszystkich na zawody Mistrzostwa, tak? Mistrzostwa Polski w Poznaniu.
ale będziecie tam?
Będziemy
My będziemy na pewno.
No i
14, 15.
złoją wam tyłki i narka.
Tak.
Dzięki.
Cześć.
Cześć, to jest pan Marcin Polczyk,
We własnej osobie.
Akademia Gorilla. Nie muszę przedstawiać nikomu. Znacie gościa. Leci to?
Tak.
No, dobrze. Znacie gościa. On na pewno wielu z was budzi się w nocy zlani zimnym potem na nazwisko Marcin Polczyk, moczycie się, tak, moczycie się, ewentualnie zaczynacie się jąkać.
Z różnych powodów.
Nie przejmujcie się, to minie. To minie, jak pójdzie do czarnych pasów, a wy dalej będziecie sobie tam jechać na swoich, jakich to paskach? Brązowych? No, okej, więc Marcin, zaproś tych ludzi.
Na zawody.
Na zawody skoków do wody. Nie, były zawody skoków do wody w Łodzi, teraz są inne zawody.
Okej, a więc zapraszam Was wszystkich na Mistrzostwa Polski. Jest to naprawdę ekstra impreza, biorąc pod uwagę, że startuje na niej prawie tyle osób, co na Mistrzostwach Europy. Świetnie, że rozdzielone są kategorie białych, brązowych, białych i niebieskich, to jest naprawdę ekstra, ale to, że są rozdzielone brązowych i czarnych też jest bardzo fajne, co sprawia, że jest to impreza bardzo elitarna.
Białych i niebieskich na przykład.
Cóż, no mam nadzieję, że...
Bo ja znam Alfa, jak on to usłyszy, to zaraz tam będzie kurka. Warszawa, to są intelektualiści, czytają książki, nie jedzą, nie palą nimi w piecach jak my. Wiesz, to są bardzo mili ludzie. Dobra.
Także przyjedźcie, ponieważ szkolę całą bandę goryli. Mam nadzieję, że będą mieli komu dokopać. Albo zostaną skopani. W każdym razie na pewno walki będą fajne, także zapraszam.
Dziękuję.
Dzięki, stary.
Dobra, już. Jestem? Tak. Jestem? Okej. Siemano.
Gonzo? Człowiek dzisiaj na zawodach, pseudonim Gumowe Kostki Watson, chociaż go znacie pewnie jako Watsona. To, co zrobił dzisiaj, utwierdziło nas w przekonaniu, że wiele osób zostało wyhodowanych w tajnych laboratoriach w różnych miastach pod ziemią i mają powpuszczane sztuczne części ciała.
Nie przesadzaj.
Tak, cybernetyka jest krok dalej, wy o tym nie wiecie, bo rząd to maskuje, ale tu się nie udało, nie zamaskowali, sam widziałem. Nogę miał tu i dalej chodzi. Dla ciebie proszę.
Z tej strony Watson, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na Mistrzostwa Polski do Poznania w listopadzie, kiedy będą?
14, 15.
14-15 listopada, Poznań. Ja też tam prawdopodobnie będę, także zapraszam serdecznie.
Watson. Dziękuję. And now, ladies and gentlemen, boys and girls, whatever you are. Z podziemnych laboratoriów pod Kielcami, z wielkiego słoika z zielonym płynem, najpierw wyszedłem ja, eksperyment, który do końca się nie udał, a potem wyszedł Krzychu. Eksperyment, który się udał. I wy będziecie mieć do czynienia z tym. Uwaga! Jeśli słuchają mnie tacy twardziele z tej kategorii, z wiecie jakiego klubu, to Krzysiu idzie w tym roku znowu po mistrza Polski. I znowu go wam zabierze. I znowu sprzed nosa. Także radzę się szykować, bo jest w bardzo dobrej formie. Krzysiu, zaproś panu.
Tak, zapraszam 14-15 na Mistrzostwa Polski do Poznania. Ja tam będę, Gonzo tam będzie.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Widzicie mnie po raz 754 i prawdopodobnie moja morda już wam się w snach pojawia, w żarciu, w zupie, w płatkach owsianych. Pełno wszędzie jej jest, tej mordy. I nawet nie wiem, nie chcę iść dalej, okej? Bo to straszny temat jest, okej. Przed nami Marek Zbruk. Jeśli chodzi o jiu-jitsu, jest to człowiek,
Aż się boję.
firma, czy jest człowiek firma, który jeździ na zawody w Europie, jak są, to jest. Startuje, zdobywa medale. Jakbyście wszyscy tak jeździli po Europie, to byśmy kurka wodna byli znowu najlepsi, jak pod Wiedniem i byśmy nawet ruskich w 1612 pokonali, jakby wszyscy tak przykładali się do jeżdżenia na zawody. Ale dobra, Mareczek jest i dzięki niemu mamy medale. Copacabana jest sławna na całym świecie. BJJ Style pisało o nim. No ale ja mówię o takiej gazecie w Anglii, bo BJ jeszcze potem dowiemy.
Ja nie wiedziałem.
A tak, Maro wszędzie.
i chcieli robić z nim wywiad. Także kurka, to nie są żarty.
Ale ja wolę dla BJJFanatics niż dla BJJ Style.
Tak, ale czyli zagranica o nim wie, to nie jest gość znikąd. I teraz tak, Mareczku, będziesz na Mistrzostwach Polski.
Ja jestem zawsze. Nie, nie było mi rok temu, bo miałem rozwalone więzadła krzyżowe, ale Mistrzostwa Polski najważniejsza impreza w roku.
I teraz jakbyś mógł zaprosić ludzi.
Tak, zapraszam serdecznie na Mistrzostwa Polski, które odbędą się 14 i 15 listopada w Poznaniu. Obecność obowiązkowa. Koniec dyskusji. Zapraszam.
Dziękuję.
Bye.
Pocha, pocha. Okay guys, today I show you one of my friends, guy who compete many times in many competitions. He's unbelievable. So guys, now this my friend invite you on very, very important competition. Przedstaw się i proszę. Dominik.
Dziękuję. Nazywam się Dominik Chmiel. Co dalej?
Opowiedz, że zapraszasz ludzi na Mistrzostwa Polski
Właśnie teraz opowiadam, że zapraszam wszystkich na Mistrzostwa Polski, które odbędą się 14-15 listopada w Poznaniu.
w Poznaniu. Dzięki, prawda, uprzejmości Alfa oraz jego kolegi, którego imienia dokładnie teraz zapomniałem. Duży koleś, bardzo fajny gość.
Potwierdzam, wszystko potwierdzam.
Zapraszamy.
Zeznaję.
Dziękuję. Lecicie. Siemano, po raz kolejny ja. Ze mną teraz jest Paweł. Paweł, znacie Pawła na pewno, nieraz wam pewnie spuścił lańsko. Próbowaliście mu nieraz spuścić lańsko i skończyło się na tym, że jak płakaliście jak dzieci w szatni męskiej i mówiliście, że brał sterydy, ale to jest nieprawda, pokonał was, bo jesteście cieniarzami. I teraz powiem wam jedno. Paweł będzie na Mistrzostwach Polski? Będzie. I tym miłym, spokojnym głosem obwieści wam teraz, że was wyślę w kosmos. Pawełku, zapraszam. Proszę, mówisz co chcesz.
Zapraszam serdecznie na nadchodzące Mistrzostwa Polski.
W Poznaniu.
Poznaniu. Poznaniu są?
W Poznaniu są 14-15 listopada.
Zapraszam serdecznie na nadchodzące Mistrzostwa Polski 14-15 listopad bieżącego roku. Poznań.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Tak? Dzień dobry. Widzicie gościa, którego utrzymuje prawdopodobnie więcej firm niż mały kraj w Afryce. Także to wszystko nie wzięło się znikąd. Tak? To jest ciężka praca, która się opłaca. I Marek Brzasz, znany nam skądinąd z Lublina, Copacabana Lublin, będzie na Mistrzostwach Polski? Był na World Pro, pokazał, na co go stać, będzie na Mistrzostwach Polski, pokaże, na co go stać i też wam pokażę. Mareczku, jest cała kamera twoja.
Zapraszam na Mistrzostwa Polski, ja tam będę, wy też tam bądźcie, piona.
Dobra.
Jak pięknie ma. Copacabana Team.
Wiadomo.
Wiadomo, Damian Piaskowy, wiadomo. Nie ma żadnej lipy, jak widzieliście jego gardę, to na pewno to była ostatnia rzecz przed klepaniem, a jak nie widzieliście jego gardy, to zobaczycie. Także dzieciaczki, szykujcie się, bo Damian będzie na Mistrzostwach Polski. I teraz powiedz coś od siebie, bo ja cały czas gadam.
14, 15. Widzimy się, największe zawody w Polsce.
W Poznaniu, powiedz, że w Poznaniu.
W Poznaniu.
W stolicy podziemnej pomarańczy. W stolicy ziemniaków i Lecha Poznań.
Pana Bulwy.
I pana Bulwy. Siemano, to jest Maciek Sawosz, czarny pas, cześć, Copacabana Team.
Cześć.
Bardzo, bardzo, bardzo dobry zawodnik.
Który nie startuje.
Lekarz, czyli jak widzicie w jiu-jitsu każdy się może wybić i dzięki jiu-jitsu można coś w życiu osiągnąć. I Maciek osiągnął i dzięki temu teraz proszę, taki gość, nie byle kto, Maćku.
Chciałem wszystkich zaprosić na event, jakim będą Mistrzostwa Polski w brazylijskim Jiu-Jitsu.
W Poznaniu 15 listopada.
A tak, w Poznaniu.
15 i 14 listopada.
15 listopada i 14 też. To już kończymy.
Dziękuję panie. Dzień dobry, dzień dobry bardzo wszystkim. Z tej strony dobrze. Ja cały czas gadam, nie daję swoim gościom dojść do głosu. Proszę bardzo, dodaję dojść do głosu.
Siemanko, witam wszystkich. Miekson z tej strony. Zapraszam wszystkich twardych zawodników i nietwardych, tych miękkich, do Poznania na Mistrzostwa Polski. Najważniejszą imprezę w tym roku, w tej części Europy i w sumie w całej Europie, bo to druga po Mistrzostwach Europy tak liczna impreza. Także chcecie splendoru, chcecie hajsu, fejmu, żeby się wszystko zgadzało. Zapraszam 14-15 listopada. Ja tam będę, że jak chcielibyście urwać mi głowę, zapraszam.
Powodzenia życzę. Zygu, zygu, marcheweczka. Dobra. Okej.
Panie.
Okej, teraz już zupełnie na serio, dzieciaczki. Mamy ten materiał dzięki uprzejmości BJJFanatics, którzy zgodzili się nagrywać to wszystko, te rzeczy dziwne, które mówię. Mamy ten materiał dzięki uprzejmości firmy Asura, która zgodziła się udostępnić kąt cichy do tego, żeby to nagrać po ludzku, bo wszędzie jest hałas, śmierdzi, jest gorąco, to jak w zasadzie w rzeźni. I tu jest tylko taka enklawa spokoju. Co jeszcze mogę powiedzieć? Nagrałem, kogo mi się udało. Znacie tych ludzi, to są bardzo mili ludzie. Będą tam wszyscy. Wy też tam bądźcie. Ja też tam będę. Mam nadzieję, że raczej jako zawodnik niż jako takie, wiecie, pogaduchy do poduchy. I co? Dziękuję moim patronom, firmie Asura. Dziękuję również BJJFanatics za możliwość startu. Dziękuję również Alfowi i w ogóle tam jego firmie Extreme Hobby za to, że pozwala mi tutaj udostępniać ten cały materiał. Bardzo Wam dziękuję i zapraszam Was serdecznie wszystkich na Mistrzostwa Polski w brazylijskim Jiu-Jitsu, które się będą w Poznaniu, 14-15 listopada. Tak to się mówi prawidłowo po polsku. Pocha! To było poważne. Pocha. Dziękuję.